Siemanko wszystkim. Mamy listopad. Ogólnie od ostatniego filmiku, czyli przez dwa tygodnie nie zrobiłem z samochodem nic. No ale dzisiaj już jestem w garażu. Dzisiaj jest trzynasty. Plan jest taki, żeby zacząć e, pracę nad komorą silnika. Zajmę się demontażem chłodnicy, zrobieniem sobie po prostu dostępu i nie wiem, pobawię się trochę w detailing komory silnika, zobaczymy, co z tego będzie. Pokażę części, jakie mam. Jeszcze nie wszystko przyszło. Jest zimno. To może być problem w późniejszych godzinach, w godzinach wieczornych. No i no to zaczynamy. Elementy układanki, które na ten moment są już na miejscu. Jeszcze czekam na kilka rzeczy. Więc tak, e, mam pompę wody nową. E, wiadomo, filtr oleju, e, uszczelka pokrywy zaworów. E, kupiłem też e, większe koło pompy wody, by ją spowolnić przy większych obrotach. E, ale o tym potem. Świece, przednia uszczelka, tylna uszczelka, filtr paliwa, termostat, e, Nismo, który otwiera się szybciej. Mm, wiadomo, olej. E, planuję też pomalować komorę silnika, więc mam e, ściągacz farby, chemiczny jakiś, agresywny, podobno. Farbę do e, pokrywy. To jest nieistotne, to jest do, w sumie do wnętrza, można powiedzieć, do skrzyni biegów. To będę się zajmował potem. No i czekam jeszcze na chłodnicę, e, chyba na węże, bo nie wiem w sumie, czy je zamówiłem w końcu, czy nie. I to wszystko. Wentylator wyszedł, nie było łatwo. To teraz spuszczam płyn i postaram się wyciągnąć chłodnicę. Czyściuteńki, piękniutki, to mnie cieszy. No dobra, cel na dzisiaj wypełniony, tak jak zaplanowałem, e, odsłoniłem przód silnika, ściągnąłem chłodnicę. E, jadę do domu, bo jest zimna jak cholera.
The next day.
Dzień dobry. Sprawy się delikatnie pokomplikowały, ale tak pokomplikowały na plus. W skrócie, dostałem pracę w Polsce i przeprowadzam się do Polski. Muszę być w Polsce w przeciągu dwóch tygodni. Stoję przed ważną decyzją, czy transportować dwa samochody na lawecie, czy podjąć się misji i pojechać Mazdą. Praktyczne M X pięć. Załatwiam transport na samochody i wyszło chyba tak, że jednak nie będę wracał Miatą, to jest za duże ryzyko. E, samochód nie jeździł długo, jakby się coś stało, to byłby niezły przypał. E, mam wstępnie dogadany transport i jutro biorę się cały dzień za Nissana. Kolejny dzień, kawka jest. Trochę późno dzisiaj, bo jest prawie dwunasta. E, no ale dzisiaj e, już biorę się za Nissana. Ogólnie szło na to, że po prostu dwa samochody lecą na, na tirze e, do Polski. O kuźwa, co to jest? Rafał, muszę ci powiedzieć, że jestem pozytywnie zaskoczony.
Widać jak działa?
Co, ty palisz w samochodzie? Ty Boga w sercu nie masz? O jest. Wiesz, że pierwszy raz jadę celiką? Czekaj, pasy zapnę, kuźwa.
No zamknij pasy, bo kurwa ty... Ej, ty od razu możemy nakręcić kurwa ile robi do tego, do sety.
No, no dobra, całe spokojnie, weź ten, zgaś tego szluga najpierw. Tak, dwie ręce na kierownicy. A to jest wystrojone, czy nie?
Nie. Nie, nie właśnie.
Nie?
Jakieś tajskie pudełko? Że kłamie komputer, nie?
Bardzo mi się podoba, fajnie wygląda, no.
Nie? Pierdolisz ty.
Nie no serio, tylko ten spoiler bym wyjebał z tyłu.
No ja muszę go wykręcić, zaraz go wykręcimy. Bo kurwa dwieście, dwieście funtów za ubezpieczenie więcej.
Z tym spoilerem?
No, no, to dwieście funtów. Ja powiedziałem, dobra, to ja go odkręcę, no dobra. Teraz nakręcimy do stówki, nie?
Drugi bieg, dwadzieścia mil i wtedy ogień dopiero. Dobra, okej. Zapierdala.
Co?
No leci. Za ile ją kupiłeś?
tysiąc sto pięćdziesiąt.
Kurwa, kradzież.
No kurwa, jak ten z Grecji kurwa wyjebał dwa tysiące za same części tego Superchargera, ten sam.
No, a jakieś zawieszenie tu jest?
No, y, tego, y, Ame, Ampe, Apexi, tak? Ty idziesz do Polski?
Nie, jednak wszystkie samochody na lawecie lecą.
A.
Wczoraj miałem taką, taki po prostu dylemat. Pojechałem do garażu i, i taki chaos wprowadziła ta przeprowadzka, stary, że miałem w pewnym momencie wszystko rozpierdolone w garażu. Wszyscy dwa samochody rozkręcone, a ja siedzę wkurwiony na krześle i po prostu myślę, nie?
A ty kurwa. Dobra, to mam coś zostawić. Dziader jakiś kurwa.
Weź ten, maskę podnieś. Dobra, celika celiką, ale powiedz, co myślisz o Hondzie? To jest dopiero samochód rzadki, a nie jakieś tam celika, co na każdym zakręcie ją widać.
Pierdolisz tam.
Okej. No dobra, silnik jest, nie? Jakaś rura. Weź to. No i co z tą budą zrobisz? Nissanem biorę cię na miękko.
No to nie ściągaj.
A pokażę zdjęcia, jak wygląda twoja celika, przy, jak będę montował ten filmik. To wszyscy powiedzą na YouTubie, że, że Rafał, zdejmij ten zderzak, nie rób kurwa wstydu, nie?
Patrz, masz śrub.
Takie gadżety?
Jest kurwa.
Te lusterka to od razu na śmietnik, nie? Albo na marketplace.
Tak, kurwa na grupę ktoś nie ma tego, nie? Mówi nie.
A widziałem żółtą ktoś tam, musisz ten, musisz patrzeć, żółtą ktoś tam rozbierał teraz. To jest moje najlepsze daily, jakie miałem w życiu. Nigdy ten samochód mnie nie zawiódł. No poza tym, jak mi drzwi wyrwało, nie? A właśnie, to, to już mogę ci jedną część przekazać oficjalnie. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dobra, odpalam timelapsa i czyszczę to gówno.
A czym będziesz czyścił?
Ale zimno. Gdzie mnie ring? A, o, na różowe. Cztery? Nie.
Co to jest, kurde?
Nie, ten.
Chciałem cię łączyć, że wiesz.
Szkoła druciarstwa nie. To nie, tu nie ma żadnego druciarstwa.
Siemaneczko, dzisiaj proszę was, będzie bardzo dobra robota. Zabieramy się za obniżanie bawaryczki.
Ja.
Zaraz majster to ogarnie. Zestaw H D.
Dobra, puści za pierwszym myślisz czy nie?
To co?
Puści to za pierwszym.
Ciszej stuka.
Ciszy stuka. Kurwa, panie.
Poszło?
Siemaneczko, dzisiaj szpachlowanko.
Poszło. Tutaj.
Ale syf.
Specjalistyczny sprzęt. Oczywiście delikatna tarka do
Ale syf.
Ochyda.
drewna.
Ni chuja. Muszę jechać po ten ściągacz.
To, co majster chciał, to ma.
Majster chciał turbo celikę i ma.
Dobra, na razie, nie?
No cześć.
Mamy do pracy. Teraz to, to muszę załatwić ściągacz tego koła. To była dobra decyzja, żeby to zdejmować i wymieniać tę uszczelkę. Sytuacja wygląda następująco. Myślę, że bez e, wody pod jakimkolwiek ciśnieniem nie da się tego dobrze wyczyścić. Kupiłem takie ustrojstwo za całe siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Dwie godzinki pracy i efekt jest całkiem satysfakcjonujący. W trakcie, gdy kamera się ładowała, wyciągnąłem termostat, wyczyściłem pozostałości po starej uszczelce i wyciągnąłem też przednią główną uszczelkę. Dzisiaj ostatnia rzecz, jaką zrobię, bo już jest w sumie późno i zimno, ja to wrzucę nową uszczelkę i założę nowy termostat. Kupiłem termostat Nismo. E, różni się tylko tym, że otwiera się przy sześćdziesięciu dwóch stopniach zamiast przy siedemdziesięciu sześciu i pół jak seryjny. Mam nadzieję, że nic nie spieprzyłem.
Farba już trochę przeschła, już widać ten efekt. Komora wygląda lepiej z tym czarnym kolorem. Ale nie poskładam dzisiaj, ponieważ e, dostałem złe paski. Jako że nie udało się ogarnąć paska e, klinowego, który by pasował, e, dopiero będzie na jutro, muszę sobie zająć jakoś dzień, więc będę czyścił dalej komorę silnika. Nie wiem, czy będzie to zauważalne na kamerce. Do jutra musi samochód być odpalony, odpowietrzony, wszystko ma być poskładane. No i potem muszę zacząć się pakować. Zakładam paski, zakładam już chłodnicę, wszystko mam i składam. I teraz chciałem poświęcić chwilkę na podsumowanie, więc udało się ogarnąć układ chłodzenia poprzez wymianę pompy wody oraz termostatu. Dodatkowo wleciała nowa chłodnica aluminiowa Koyo, nowe przewody wodne oraz koło pompy wody od Yashio Factory, które powinno rozwiązać problem S R-ów z powstawaniem powietrza w układzie przy wysokich obrotach. Silnik dostał nową uszczelkę pokrywy zaworów, nowy uszczelniacz wału oraz nowy filtr paliwa. Dodatkowo komora silnika została wyczyszczona oraz pokrywa zaworów zmieniła kolor ze smerfowego niebieskiego na czarny.
I teraz tak, e, nie starczyło czasu na wymianę oleju, dlatego to będzie następna rzecz, jaką zrobię. Być może wrzucę też większą miskę olejową, ale zobaczymy. No i ogólnie wszyscy, co siedzą w temacie, wiedzą, jaką silnik S R dwadzieścia ma opinię, e, w społeczności Nissana, dlatego robię wszystko, by nie wysadzić motoru przy pierwszej okazji, jak dziewięćdziesiąt dziewięć przypadków, jakie znam. E, dlatego też robię te wszystkie mody zapobiegawcze, więc jeśli oglądasz to i znasz się na tych silnikach, to możesz mi napisać, co mogę jeszcze ogarnąć, będę bardzo wdzięczny. No i co, wiosna tuż tuż, dlatego już niedługo przyjdzie pora na rzeczy, które poprawią wygląd Nissana. Są to zawieszenie koła i opony, no i dodatkowo w międzyczasie chcę ogarnąć kilka rzeczy we wnętrzu samochodu. Przede mną jeszcze ogarnięcie jakiejś miejscówki, gdzie będę mógł w spokoju pracować nad samochodem i rejestracja samochodu w kraju. E, mam nadzieję, że wszystko przebiegnie bezproblemowo. Jeśli tak się stanie, to do zobaczenia na polskich drogach, miejscówkach i mam nadzieję eventach w dwa tysiące dwudziestym. No i standardowo, jeśli lubisz content tego typu, rozważ subskrypcję, daj mi znać w komentarzu, czy jest coś, co Ci się podobało, czy jest coś, co Ci się nie podobało. Tyle ode mnie, wesołych świąt, na razie.
Thinking about you. Constantly thinking about you. I've been thinking too much about.